Przemysław Iwańczyk, kłaniam się Państwu i zapraszam na kolejny magazyn Fortuna Pucharu Polski. Popatrzmy, co dziś proponujemy. Co wydarzyło się w najdłuższej w historii rundzie Fortuna Pucharu Polski? Mecz Ł K S-u z Legią hitem jednej ósmej finału. Zbigniew Boniek podkreśla, jak wielką rangę ma Fortuna Puchar Polski i jak wiele klubów chce go zdobyć. Wybierzmy wspólnie najlepsze gole poprzedniej rundy. Puchar Tysiąca Drużyn, puchar pełen niespodzianek, ale czy rzeczywiście byliśmy świadkami sensacji? Przypomnijmy sobie, co wydarzyło się w końcówce dwa tysiące dwudziestego roku w Fortuna Pucharze Polski. Czy rzeczywiście zapadały rozstrzygnięcia, które mogły zdziwić piłkarską Polskę? To była chyba najdłuższa runda w historii Pucharu Polski. Z powodu pandemii koronawirusa i przekładanych meczów rozgrywano je od trzydziestego października do drugiego grudnia. Co ciekawe, nie doszło do żadnej niespodzianki. Wyżej notowane zespoły wygrywały zgodnie z planem. W trzech bataliach o losach decydowała dogrywka. Dwukrotnie trzeba było zarządzić konkurs rzutów karnych. W ten sposób Piast Gliwice wygrał w Mielcu ze Stalą, a Pogoń Szczecin w Płocku z Wisłą. Najciekawsze i równie zacięte spotkanie rozegrano w Łodzi, gdzie nawiązując do wielkich klasyków sprzed lat Widzew mierzył się z Legią. Goście wygrali tylko jeden do zera, a gola zdobył Mateusz Cholewiak. Ale nie tylko Legia, także Lech Poznań nie miał gładkiej przeprawy w Pruszkowie ze Zniczem. Kolejorz wygrał trzy do dwóch po dwóch bramkach Daniego Ramireza i trafieniu Mohameda Awada. Poza wyjątkiem, czyli meczem Arki z Koroną, we wszystkich spotkaniach zwyciężali goście. W starciu spadkowiczów z Ekstraklasy lepsza okazała się ekipa z Pomorza. Popatrzmy na komplet wyników. A teraz przypomnijmy sobie, jak przebiegała ceremonia losowania par jednej ósmej finału. Gospodarzami byli Maciej Sawicki, sekretarz generalny Polskiego Związku Piłki Nożnej oraz Filip Adamus.
Gotowi?
Gotowy? Ja zdecydowanie gotowy. Zaczynajmy.
Zaczynamy. Pogoń Szczecin.
I Pogoń w jednej ósmej zagra z,
Piast Gliwice.
z Piastem Gliwice.
I mamy Raków Częstochowa.
Jest Raków. Jeszcze nie stracili bramki w dwóch meczach Fortuna Pucharu Polski w tym sezonie.
I Raków zagra z Górnikiem Zabrze.
Raków z Górnikiem Zabrze, a Chojniczanka Chojnice to ten wspomniany wcześniej rodzynek z trzeciego szczebla.
Zagrają z Zagłębiem Lubin.
No i do Chojnic jedzie Zagłębie Lubin.
Puszcza Niepołomice, podopieczni Tomasza Tułacza.
Zagra z Lechia Gdańsk.
A teraz do Niepołomic pojedzie Lechia Gdańsk, a więc finalista rozgrywek o Puchar Polski.
Arka Gdynia.
A więc, jak wspomnieliśmy, jedyna drużyna spośród tych, które toczyły swoje boje w jednej szesnastej finału, która wygrała u siebie i awansowała do kolejnej rundy.
Arka zagra z, z Górnikiem Łęczna.
Jak na razie podopieczni Kamila Kieresia na trzecim miejscu.
Warta Poznań.
To już drużyna z P K O B P Ekstraklasy, która po dogrywce, drugi raz już po dogrywce w tym sezonie, pokonała swojego rywala. W jednej szesnastej finału był to Sokół Ostróda.
I Warta zagra z Cracovią.
I Warta zagra z Cracovią. Mecz odbędzie się w Poznaniu. Tam właśnie pojadą obrońcy tytułu, obrońcy trofeum. Lech Poznań otwiera nam przedostatnią parę. Lech zagra z Radomiakiem
I ostatnią parę stanowi Ł K S Łódź.
i zmierzą się z...
Oczywiście Legia Warszawa.
Wszystkie osiem par są już zatem znane. Emocji na pewno nie zabraknie.
Z pewnością serdecznie zapraszamy przed telewizory i dużo zdrowia.
To teraz czas, byśmy zapoznali się z tym, co czeka nas już od najbliższego wtorku. Mecz numer jeden, przynajmniej jeśli chodzi o zapowiedzi i emocje z nim związane, to starcie Łódzkiego Klubu Sportowego z Legią Warszawa. Wielka historia stojąca za oboma klubami, także aspiracje Fortuna pierwszej lidze Ł K S-u oraz w Ekstraklasie Legii. To wszystko powoduje, że możemy być świadkami genialnego widowiska.
Nie tylko Legia, także Ł K S należy do ścisłej czołówki polskich ligowców w całej historii. Wprawdzie zespół z Łodzi ostatnio tylko na rok zagościł w Ekstraklasie, a teraz znów walczy na zapleczu elity o awans, to wtorkowy mecz jednej ósmej finału zapowiada się wręcz ekscytująco. Choćby ze względu na historię rywalizacji obu klubów, która sięga przedwojnia, a także momentów, kiedy walka ta bezpośrednio decydowała o trofeach, czy to o Mistrzostwie Kraju, czy Pucharze Polski właśnie.
Zapadają takie mecze, zapadają w pamięć, a mówię, a tym bardziej jeszcze ja przychodząc do Ł K S-u w pierwszym roku graliśmy z Legią o Mistrzostwo Polski, rywalizowaliśmy, a w drugim spotkaliśmy się w finale Pucharu Polski, także tak, takie mecze zap-, za-, zapadają w pamięć.
Ostatni raz obie ekipy zmierzyły się w Pucharze Polski w dwa tysiące siódmym roku. Wówczas to drużyna ze stolicy wygrała jeden do zera, a gola zdobył Jakub Wawrzyniak. Najbardziej pamiętnym starciem był finał rozgrywany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej pod patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Opromieniona mistrzostwem Legia była oczywiście faworytem, ale Ł K S miał w planach sprawienie niespodzianki. Do siedemdziesiątej piątej minuty mecz miał dość wyrównany przebieg. Dopiero gol Wojciecha Kowalczyka, później w samej końcówce Jerzego Podbrożnego, przesądził o wygranej gospodarzy. Posłuchajmy, jak spotkanie to zapisało się w pamięci jego uczestników.
Byliśmy bezpośrednio po Mistrzostwie Polski, który, które zdobyliśmy. No i powiem szczerze, że do tego meczu przystępowaliśmy w takich bardzo radosnych nastrojach, ponieważ no, dużo się działo po, po zdobyciu Mistrzostwa Polski i tutaj Warszawa, Warszawa szalała i my też szaleliśmy, szaleliśmy z zawodnikami, ale mieliśmy chwilę, chwilę odpoczynku, chwilę wytchnienia od, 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 tej, od tej zabawy i, no i ten, ten mecz rzeczywiście podeszliśmy już tak jak potrzeba.
Byliśmy, chyba się nastawialiśmy na tam na dogrywkę i, i rzuty karne, bo nie ma co ukrywać, że Legia już budowała ten zespół, który potem w Lidze Mistrzów zaistniał, także myślę, że to było dość, dość, dość mocny przeciwnik i, i staraliśmy się jak najlepiej wypaść. No niestety, no dwa zero przegraliśmy, no ale chyba ujmy nie przynieśliśmy.
Podjęliśmy walkę z Legią. Legia miała wtedy dość mocny skład i polegliśmy w końcówce, bo sobie przypominam, chyba w ostatnim kwadransie straciliśmy bramkę. Chyba Kowalczyk nam głową, pamiętam dośrodkowanie było, Kowalczyk głową strzelił i w końcówce, gdzie podjęliśmy jeszcze walkę o doprowadzenie do remisu, skaleczył, jakbym tak powiedział, nadzieliśmy się na kontrę Podbrożny i przegraliśmy dwa zero, ale i tak żeśmy się z tego sukcesu cieszyli.
Trenerem Legii był Paweł Janas. Ł K S prowadził Ryszard Polak, który pamięta wiele wcześniejszych starć między drużynami z Warszawy i Łodzi. Także to ligowe, kiedy jedyny raz w biało-czerwono-białych barwach wystąpił Kazimierz Deyna.
Pamiętam, y, razem z Kazią Deyną jechaliśmy na obóz do Świnoujścia. Ja przyjechałem z jakiegoś zagranicznego turnieju, Kaziu y, i dowozili nas, bo Kaziu zaczął wtedy w Ł K S-ie i pamiętam, czyli jakby Legia jeszcze za czasów Kazimierza Deyny ciągle mi się kojarzyła z nim. I muszę powiedzieć, że nawet dopingowałem wtedy i, i sympatyzowałem, dlatego że, że między innymi grał tam Deyna. Natomiast jeżeli chodzi o mecze jako y, trener, no to również pamiętam mecze, które y, no, niestety na ogół y, bywały no, z nie najlepszym wynikiem, ale zawsze były to mecze, które mm, zwiastowały pełne trybuny, y, niesamowitą atmosferę, no i chęć wygrania. No, taki naj, najważniejszy mecz, finał Pucharu Polski. Zresztą nie byliśmy oczywiście faworytem, graliśmy w Warszawie, pełno, pełna komplet publiczności, przegraliśmy dwa zero, ale takie rzeczy się nie zapomina.
Ostatnie starcie Ł K S-u z Legią to ligowe potyczki z poprzedniego sezonu. Obie wygrała drużyna ze stolicy trzy dwa i trzy jeden. Ostatni raz łodzianie zwyciężyli przed piętnastoma laty. Zdaniem szefa łódzkiego klubu sportowego dla jego drużyny to wyzwanie jest jak każde inne.
Nie ukrywałem od samego początku, że oczywiście Puchar Polski jest ważny dla nas, ale kluczowe w tym sezonie to jest walka o awans do Ekstraklasy.
Faworytem jest Legia, ale i ona ma swoje kłopoty. Kibice z Łazienkowskiej martwią się porażką na inaugurację ligowej wiosny i brakiem transferów wobec licznych odejść z klubu. Z Legią pożegnało się wielu graczy, a szczególnie dotkliwe mogą być transfery Domagoja Antolicza oraz Michała Karbownika.
Ł K S z kolei jest wielką zagadką. Wicelider Fortuna pierwszej ligi przystąpi do meczu wprost ze zgrupowania w Turcji, gdzie rozegrał cztery mecze kontrolne. Trudno zatem określić, w jakiej jest formie, a zwłaszcza nowi gracze, z którymi wiąże się największe nadzieje. Powracający na Aleję Unii Adam Marciniak oraz Duńczyk Mikkel Rygaard. Wtorkowe starcie to także rywalizacja uznanych nad Wisłą trenerów Wojciecha Stawowego oraz Czesława Michniewicza. Przeciwko sobie grali zaledwie pięć razy. Najpierw rywalizowali jako szkoleniowcy Cracovii i Lecha, później Zagłębia Lubin i Arki Gdynia, by na koniec sprawdzić się jako trenerzy Cracovii i Podbeskidzia Bielsko-Biała. Dwa z tych meczów wygrał Michniewicz, trzy Stawowy. W poprzedniej rundzie Fortuna Pucharu Polski Ł K S wygrał na wyjeździe z Unią Janikowo. Legia w Łodzi pokonała Widzew. Co wydarzy się dziś? Przypominając sobie historyczne starcie, jednego możemy być pewni. Emocji nie zabraknie, a temperatura będzie wysoka, mimo dość mroźnej, zapowiadanej na wtorkowy wieczór aury.
Było naprawdę wielu piłkarzy, którzy grali dla jednego i dla drugiego klubu. Dla nich to nie był wielki problem wznosić się na wyżyny swoich umiejętności, niezależnie od tego, jaką koszulkę przywdziewali. Popatrzmy na rozmowę z jednym z takich bohaterów, który w latach osiemdziesiątych grał dla jednego i dla drugiego klubu.
Było ich naprawdę wielu. Piłkarzy, którzy występowali w obu klubach, odgrywający naprawdę ważną rolę. Jeden z nich, Marek Saganowski, dokonał sztuki wręcz niemożliwej, stając się jako wychowanek Ł K S-u jednym z najważniejszych napastników stołecznego klubu w jego historii. Ale nie tylko on. Juliusz Kruszankin, Tomasz Cebula, Tomasz Wieszczycki, Piotr Czachowski, Marcin Mięciel czy bracia Robakiewiczowie, Zbigniew i Ryszard zapisywali się w historii obu ekip.
Muszę pana zapytać o to, jaki charakter miała ta, ta rywalizacja między Ł K S-em a Legią.
Na pewno atmosfera spotkań jest ciągle taka sama, albo, albo może mm, czasy, które przyszły dzisiaj, zmieniają postrzeganie piłki nożnej, ale, ale ta atmosfera, te emocje są, są podobne jak kiedyś były.
Mecze Ł K S-u z Legią zawsze powodowały, że żyło się nimi w Łodzi na długo, długo przed?
Tak, zawsze gdzieś w, w tył głowy były takie informacje, że mecz z Legią będzie wyjątkowy, jak mecz z Widzewem, te derby były to mecze wyjątkowe i mecz z Legią był również specyficzny, o, o, otoczony jakąś dodatkową dozą emocji.
Pamięta pan te spotkania w szczegółach?
Tak, pamiętam te mecze, pamiętam bramki, które zdobywałem, pamiętam atmosferę, pamiętam rywalizację. Były to mecze niezwykle emocjonujące.
A więcej bramek strzelał pan będąc w Legii Ł K S-owi, czy odwrotnie, grając w Ł K S-ie Legii?
Więcej bramek zdobyłem w Ł K S-ie, ponieważ dłużej grałem w Ł K S-ie i te bramki Były po prostu więcej spotkań, kiedy mogłem zdobyć te gole.
Jak wtedy wyglądała ta hierarchia drużyny w Polsce? Gdzie był Ł K S, gdzie była Legia?
Te mecze były bardzo oczekiwane przez kibiców, ale również przez piłkarzy. Były emocjonujące i obfitowały w niejednokrotnie zaskakujące rezultaty. Pamiętam taki mecz, graliśmy z Legią, kiedy brat Zbigniew poszedł do Legii i, i graliśmy mecz, który Ł K S wygrał i miałem okazję strzelić w tym meczu dwie bramki. Także takie dodatkowe emocje jeszcze po meczu, ponieważ to była rywalizacja Ł K S Legia, ale również taka rodzinna, ale po meczu oczywiście byliśmy po rozmowie i wszystko było w porządku, rywalizacja sportowa.
Jaka jest Pana prognoza na wtorkowy mecz Ł K S Legia?
Puchar Polski rządzi się swoimi prawami. Jeden mecz może przynieść rezultat nieoczekiwany, jest sprawą otwartą, kto wygra ten mecz. Myślę, że dyspozycja dnia, jak również różne sprawy, które są wokół zespołu, które się dzieją, będą miały jakieś znaczenie. Myślę, że, że no, trzeba się spodziewać, że będzie gra emocjonująca jak zawsze, bo są to mecze podszyte mimo wszystko jakimś takim cieniem dodatkowej rywalizacji Warszawa, Łódź, Legia, Ł K S czy Ł K S Legia. Spodziewam się dobrego meczu.
Jedna ósma finału to wiele spotkań, które zapewne przyniosą nam wiele ciekawych emocji, które być może sypną niespodziankami. Popatrzmy, jak przedstawiają się pozostałe pary jednej ósmej finału.
Nie tylko Ł K S z Legią. Jedna ósma finału to kilka innych ciekawych starć obarczonych jednak sporymi kontrowersjami. Z powodu braków infrastrukturalnych i braku odpowiedniego boiska do rozgrywania meczów zimą zmieniono miejsce rozegrania dwóch spotkań. I tak konfrontacje Puszczy Niepołomice z Lechią Gdańsk, a także Radomiaka z Lechem Poznań odbędą się, uwaga, na stadionie zastępczym w Sosnowcu. Ciekawych starć nie zabraknie. Na pierwszy plan wysuwają się potyczki ekstraklasowych zespołów Pogoni Szczecin z Piastem Gliwice i Rakowa Częstochowa z Górnikiem Zabrze. Wiele podtekstów ma również rywalizacja Warty Poznań z broniącą trofeum Cracovią, która będzie rewanżem za niedawne spotkanie ligowe. Poznaniacy wygrali jeden do zera. Trener i wiceprezes krakowskiego klubu Michał Probierz podał się do dymisji. Po kilku dniach zmienił jednak zdanie i znów stoi u steru Pasów. Popatrzmy, jak Cracovia cieszyła się ze zdobycia trofeum na stadionie w Lublinie, gdzie wygrała z Lechią Gdańsk. No to przypomnijmy sobie teraz zestaw par i plan naszych transmisji. Zaczynamy we wtorek od meczu Puszczy z Lechią. To o czternastej trzydzieści. Później czeka nas rywalizacja Warty z Cracovią i na wieczór hit Ł K S Legia. Środa na sportowych antenach Polsatu to starcie Pogoni z Piastem i Rakowa z Górnikiem. W czwartek zobaczymy konfrontację Zagłębia z Chojniczanką oraz Radomiaka z Lechem. Mecz Arki z Górnikiem Łęczna zaplanowano na szesnastego lutego. A już za chwilę naszym gościem będzie prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek.
Zgodnie z umową połączymy się teraz ze Zbigniewem Bońkiem, prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej, i zapytamy szefa Polskiej Federacji o tym, czego spodziewa się w kolejnych rundach Fortuna Pucharu Polski. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, miłego dnia.
Przed nami kolejne spotkania, tym razem jednej ósmej finału turnieju tysiąca drużyn, turnieju, który zyskuje z roku na rok coraz większą rangę. Jedna ósma finału Fortuna Pucharu Polski, kilka hitów, ale kilka też meczów, w których trudno wskazać faworyta.
Z podtekstami jest wiele meczów. No, z podtekstem jest mecz Warta Poznań-Cracovia, prawda? Który, który, co tu dużo mówić, no, mm, pamiętamy, co się stało po meczu Warta Poznań-Krakowie, e, Cracovia po meczu ligowym, także tutaj jest od razu możliwość rehabilitacji. Nie zapomnijmy, że mamy Lecha Poznań, który mogę wam zagwarantować, bo czasami jak rozmawiam z prezesami, z właścicielami Lecha Poznań, oni o niczym innym nie myślą, tylko o tym, żeby zdobyć Puchar Polski, bo już zostali kilka razy skarceni, można powiedzieć, w finale. Dochodzili do finału z wielkim entuzjazmem, z wielką chęcią. Kibice, pamiętamy to wszystko i, i zawsze smutniej wracali do Poznania. Teraz myślą o tym, żeby, żeby jednak ten Puchar Polski wygrać. Także, także drużyn, które chcą wygrać, drużyn, którzy marzą o tym, jest bardzo wiele.
Pan wspomina o prestiżu Pucharu Polski, ale jak to jest w tym aspekcie finansowym? Wiadomo, żyjemy w czasach koronawirusa, każdy ogląda złotówkę z dwóch stron, prezesi klubów także. Puchar Polski to nowy sponsor, Fortuna, to także gratyfikacje za wywalczenie trofeum, za udział w finale. Myśli pan, że ten aspekt finansowy też jest istotny z punktu widzenia uczestników rozgrywek?
Myślę, że na pierwszym miejscu zawsze pieniądze się wyda, a puchar zostanie w pamięci na całe, na całe życie. Natomiast no, to są aspekty gdzieś tam naczynia połączone. Oczywiście gra się dla prestiżu, gra się dla, dla zdobycia czegoś, gra się dlatego, żeby ranga klubu była coraz mocniejsza. Natomiast są też sprawy przyziemskie, czyli, czyli kasa, czyli pieniądze. Ja muszę powiedzieć, że całe to obrędowanie, zmiana Pucharu Polski kilka lat temu na, na, na tą nową formułę, tak jak powiedziałem, dzięki Polsatowi, zwiększeniu premii finansowych, powoduje, że zainteresowanie tym jest dużo, dużo większe. Na koniec pewnie ja muszę powiedzieć sam, że też grałem kilka meczów, gdzie, gdzie te premie były szalenie wysokie, już nie mówię nawet o polskiej lidze, ale gdzieś kiedy grałem za granicą. Natomiast no, jak się wychodzi na boisko i sędzia gwiżdże początek spotkania, to ta świadomość, że gra się o coś, jeżeli chodzi o kasę, nie istnieje. Gdzieś dopiero pod prysznicem po meczu człowiek sobie zdaje sprawę, że, że wykonał dobrą robotę i coś dostanie. Natomiast nie jest to na pewno, na pewno nie jest to jedyny albo pierwszy czynnik motywujący drużynę do tego, żeby dobrze grać.
W jednej ósmej finału na hit wyrasta spotkanie Łódzkiego Klubu Sportowego z Legią. Jak widzieliśmy w poprzednich materiałach, cała Łódź szykuje się na to starcie. Łódzki Klub Sportowy, drużyna, która opuściła szeregi Ekstraklasy, ale ma aspiracje, by awansować, a Legia, wiadomo, zawsze celuje w trofeum. Czego pan się spodziewa po tym spotkaniu?
Legia jest naszą, można powiedzieć, najbardziej markową drużyną i po tym, co coś uszykować się z Legią jest tak, że pół Polski Legię kocha, pół Polski Legię nie lubi, prawda, bo Legia jest tą drużyną najbardziej utytułowaną, która najwięcej wygrywa. Wiemy doskonale, że stare powiedzenie bij mistrza jest w sporcie bardzo miłe, bardzo lubiane, czyli za każdym razem jak Legia gra w takich rozgrywkach, to każdy wietrzy jakąś sensację, każdy wietrzy jakąś możliwość wyeliminowania mistrza, prawda, hasło bij mistrza jest zawsze e, popularne. Tym razem L K S stanie przed szansą pokonania e, legionistów. Czy będzie to łatwe zadanie? Trudno powiedzieć.
No właśnie, mecze Widzewa z Legią rok po roku. Oba te kluby spotykały się w Pucharze Polski. W tym sezonie Legia wygrała zaledwie jeden do zera. W poprzednim oglądaliśmy no, bardzo zacięte widowisko, gdzie drużyna ze stolicy zwyciężyła trzy do dwóch. To chyba trochę żal Widzewa, że trafia na tak poważnego rywala za każdym razem.
Muszę powiedzieć, że Widzew, że Widzew troszkę był, nie miał szczęścia, powiem tak, w losowaniu, bo granie z Legią dla drużyny pierwszoligowej zawsze jest wielkim, wielkim problemem. No, Widzew w zeszłym roku już się dość dobrze spisywał i, że tak powiem, stawiał czoła dobrym drużynom, szedł do przodu i zatrzymał się na warszawskiej Legii. Te w tym roku, w tym roku było, było podobnie. No i to tylko pokazuje, jak trudno, jak trudno jest połączyć marzenia z rzeczywistością. Marzy się o tym, żeby wygrać, ale w każdej rundzie można trafić na kogoś, kto ci w tych marzeniach chce przeszkodzić, kto ma absolutnie takie same sny jak ty.
Wspomniał Pan o meczach, w których sam Pan występował w Pucharze Polski. Jest Pan sobie w stanie przypomnieć te najważniejsze spotkania? Coś bardzo głęboko zapisało się w Pańskiej pamięci?
Bez bicia się przyznam, że za moich czasów z Widzewem w Pucharze Polski żeśmy wielkich sukcesów nie odnosili. Ten Puchar Polski jako taki to, to, to gdzieś tam, to, to gdzieś tam w ogóle w mojej pamięci, chciałem kiedyś wyświetlić film, to w ogóle nie pamiętam tych, tych Pucharów Polskich, chociaż w Widzewie grałem tyle lat, bo miał w ogóle inną, inną rangę. Nie, zapomnie, nie zapomnijmy, że osiem lat temu, w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy, kiedy zostałem wybrany na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, to w ogóle nie było wiadomo, w jakiej formule ten Puchar Polski ma być rozegrany, finał, czy dwumecz, czy jeden mecz, na jakimś stadionie i tak dalej, i tak dalej, że ten puchar właściwie to o sam finał to nikt się nie bił, wręcz przeciwnie, trzeba było, że tak powiem, z policją, z władzami decydować o tym, które miasto zgodzi się na ewentualne, na ewentualne, da zgodę na ewentualne rozegranie finału. Natomiast dzisiaj to się absolutnie, absolutnie zmieniło. Ja natomiast muszę powiedzieć, sam sukcesu w Pucharze Polskim nie mam i muszę powiedzieć, że tego trochę mi brakuje, bo, bo tak jak widzę teraz drużyny, jak otrzymują ten puchar, jak się cieszą, muzyka, e, sztuczne ognie, prawda, i wiele innych historii powoduje, że gra się po to, żeby wygrywać i po to, żeby coś podnosić na koniec.
No to skoro nie w Widzewie, to, to, to bydgoski Zawisza, bo myślę, że warto tutaj pochylić się nad tym klubem, który był uczestnikiem i zdobywcą pierwszego Pucharu Polski rozgrywanego na P G E Stadionie Narodowym.
Ja muszę powiedzieć, że ten pierwszy mecz też był najtrudniejszy. Nie zapomnijmy, nie zapomnijmy, że był bojkot kibiców Zawiszy Bydgoszcz. Lubin, który jest Zawiszą, że tak powiem, w dobrej komitywie, dołączył się do tego e, protestu i te zorganizowane grupy kibiców na ten mecz nie przyjechały. Natomiast mimo wszystko ten pierwszy finał na Stadionie Narodowym zgromadził ponad trzydzieści osiem tysięcy ludzi. Mecz był niesamowicie zacięty, a sam finał z rzutami karnymi, radość piłkarzy Zawiszy, który notabene potem też poszli za ciosem i wygrali super Puchar Warszawy z Legią Warszawa. Także, także oczywiście pamiętam ten pierwszy finał, który wygrał bydgoski Zawisza i muszę powiedzieć, że gdzieś tam w środku było mi trochę przyjemniej, bo nie zapomnijmy, że jest to klub, gdzie spędziłem swoje dzieciństwo i gdzie zacząłem grać w poważną piłkę.
Dziękuję panie prezesie, także życzę dużo zdrowia, a przede wszystkim wielkich emocji, które związane są z Fortuna Pucharem Polski, nie tylko na poziomie jednej ósmej finału, ale także w kolejnych rundach. Tyle prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek, a teraz proponuję, byśmy spojrzeli na najpiękniejsze gole, jakie padały w jednej szesnastej finału. Mam nadzieję, że Państwo wybiorą coś dla siebie.
Lewa strona, tak jak lubi Karbownik, potrafi dobrze tę piłkę dorzucić, jest już w polu karnym, sprytnie to zagrywa i jeden do zera dla Legii, ależ znakomicie to zrobili.
Gol! jeden zero, Bartosz Śpiączka. Chwilę po tym, jak pojawił się na boisku, otwiera wynik tego spotkania.
No i teraz Iwi, ostry kąt i strzela, jest dwa zero! Ładnie to zrobił i chyba zamyka mecz.
Tłoczno, ale Ramirez w takich warunkach czuje się jak ryba w wodzie. Dośrodkowanie Sykory i będzie bramka, tak jest, jeden do zera. Idealne uderzenie, nabiegł na tę piłkę Mohamed Abad.
Teraz trzeba wracać, pomóc kolegom, bo tutaj szybko przechodzą do ataku goście. Drażicz na lewą nogę, na prawą. Jeszcze odegranie i bramka, ależ akcja Drażicza i gol Samuela Mraza. sto szósta minuta, Zagłębie.
Arkadiusz Pyrka. Rusza tutaj Thiago Alves, błąd Żyry, szansa na bramkę Thiago, to będzie gol do końca sam Portugalczyk i oto w dziesiątej minucie Piast na prowadzeniu.
Puchacz, dośrodkowanie lewą nogą. Piłka wybita, jeszcze walczy Muchar, jeszcze z Ramirez! Ależ trafienie! Dani Ramirez, lewa noga.
I to wszystko w naszym magazynie Fortuna Pucharu Polski. Śledźcie naszą ramówkę, oglądajcie nasze strony. Podsumujemy oczywiście wszystko to, co wydarzyło się na ośmiu boiskach w jednej ósmej finału. Emocji z pewnością nie zabraknie. Kłaniam się, do zobaczenia.